Kolejne słowo to dym. Dym. Po rosyjsku, tak jak po naszemu, dym. Ale już w językach germańskich jest inaczej. Jest rök po szwedzku, rök, po niemiecku Rauch, po holendersku rook, przez dwa O. Tak jak nasze słowo na rok, Happy New Year, to ROOK, rook. Po angielsku oczywiście smoke, po francusku la fumée, la fumée. Czyli to, co zostało dosłownie la fumée, to znaczy wydymione, wydymione, że się dymiło i coś zostało nadymione, czyli to jest słowo pochodzące od formy dokonanej. La fumée. Ale już inne języki romańskie tego nie stosują, bo one mają słowo humo i fumo. Humo po hiszpańsku, fumo po włosku. Często tak jest, że H po hiszpańsku, F po włosku. Humo, fumo, humo, fumo, humo, fumo, humo, humo, fumo, humo, fumo, humo, fumo, humo. I po japońsku kebu. Kebu. Albo kebu, albo kebu.